Także dalej możemy mm, robić. Teraz po prostu przykręcimy już tą nasadkę na wał, żeby nam nie przeszkadzało. Ale najpierw zabezpieczenie na tryby. Jeszcze patrzę, czy, czy najpierw serwo, czy nasadkę na wał przykręcić. Może spróbujemy serwo. I do serwa jest taka specjalna śrubka. I w ten sposób to będzie przychodziło. Tutaj na swoje miejsce nachodzi nasza, mm, nasze serwo i od spodu możemy dokręcić śrubkami. Także jak Wam mówiłem, bardzo dużo tym autem jeździłem i niestety no, wycierają się szczotki. Tutaj no, nie pokażę Wam w środku jak, jak wyglądają, ale są naprawdę grube i naprawdę wszystko jest bardzo, bardzo czyste. A jak się objawiło uszkodzenie silnika, po prostu jechał i zaczął co jakiś czas przerywać, przerywać, aż się zatrzymał i już nie ruszył. Dobrze, jak już mamy serwo, to teraz nie pozostaje nam nic jak zabezpieczyć. Albo wału na razie nie muszę jeszcze zakładać. Yy, najważniejsze, żebym przykleił, przykleił E S C. I muszę teraz sprawdzić, czy ten stary klej jeszcze działa. Jeśli nie działa stary klej, to warto jest e, wziąć nawet super glue i, i dokleić, albo taką piankę dwustronnie klejącą. I wtedy się będzie dobrze trzymało, ale ja muszę to przycisnąć i podejrzewam, podejrzewam, że, że moje E S C tutaj będzie dobrze, dobrze się trzymało na tym. Trzeba zachować tylko odstęp od wału, żeby nie, nie dotykało E S C, żeby nie było obcierania. Ale zobaczcie, bardzo mocno się trzyma, więc nie trzeba nic więcej kombinować, nic przestawiać. Teraz już, tak szczerze mówiąc, w końcu, w końcu mogę to zabezpieczenie na wał założyć. <clears throat> No i tą antenkę do tego. Antenka szła w, um, w rurkę, a później była tak dziwnie zagięta. W ten sposób to wchodziło. To wchodziło tutaj. Dokładnie tak. No i <clears throat> antenka była zagięta w dół i to było założone, ale tak naprawdę, jak, jeśli chcemy, antenka może być w górze i wtedy będziemy mieli o wiele lepszy zasięg. <clears throat> W ten sposób zrobili, żeby zabezpieczyć, żeby nam antenka nigdzie nie obtarła. Jeszcze jaki błąd zrobiłem, to nie założyłem tego paska bateryjnego przed, przed założeniem E S C, bo on tutaj wchodzi i teraz będzie, mogę mieć problem, żeby go dobrze tutaj założyć. Dobrze, tasiemka na baterię jest. No to chyba wszystko. Teraz już mogę naprawdę zamykać ten wał. Jeśli zobaczymy, że mało ma, mało ma tych, tego smaru, to można troszeczkę dołożyć, aczkolwiek nie jest to takie bardzo, bardzo konieczne. Muszę nacelować na wsporniki. Jeśli wszystko dobrze przycelowane jest, to o, tutaj wyszło. To bez problemu teraz mogę przykręcić śrubki. Przykręcone jest tak, jak powinno być. Wszystko, wszystko jest dopasowane. Teraz podłączam serwo pod E S C. Nie pytajcie się mnie, nie wiem dlaczego te serwa mają aż pięć przewodów, a, a te na bezszczotkowe, czy tam te, te drugie serwa mają tylko trzy przewody, sygnałowy. Tutaj jest to chyba troszkę inaczej, inaczej zrobione.
No ale dobrze, tak to wygląda. Podłączam mm, silnik, tak jak powinien być. No i teraz ważna, bardzo ważna rzecz. Podłączam radyjko, podłączam baterię. Podniosę go, czy to wszystko będzie. A jak? <laughs> Powiem wam, że silnik chodzi super. Ale co jeszcze zauważyłem? Zobaczcie to. Odpalam. Tu skręca fajnie. A jeśli tu jest przód, tu jest na sto procent przód, ponieważ tak to przychodzi. Te koła skręcają. Jeśli dodaję, daję gaz do przodu, a on mi się cofa. Tak więc co muszę zrobić? Te przewody zamienić. W bezszczotkowych to nie ma znaczenia. Teraz będziemy mieli po prostu odwrotną polaryzację. I spróbujmy teraz to odpalić. Jak teraz? Do przodu. Do przodu jedzie. Do tyłu, do tyłu. Teraz o wiele, o wiele lepiej chodzi niż na tym starym silniku. Jak był nowy. Więc to mnie bardzo cieszy. I tak to wygląda. Zobaczcie, żadna skomplikowana e, sprawa. Odkręcić tylko cztery śrubki od silnika. Silnik odłączamy, odciągamy. To wszystko tylko poodłączamy. E, kilka śrubek i sama przyjemność, i można sobie e, się pobawić i można założyć. Teraz mamy nowy silniczek, e, nowy, dużo, dużo lepiej chodzi.
I cóż, to tyle w tym odcinku. Ja go zaraz potestuję, na pewno zobaczycie, zobaczycie jak on jeździ. Jeszcze raz powiem Wam, bardzo, bardzo polecam zakupienie sobie tego samochodzika, ponieważ fajna to jest sprawa, fajna zabawa. Dużo, dużo frajdy, a szczególnie jak jest zimno, czy nawet jak jest trochę mokro i dronem nie chcemy latać, fajnie jest pobawić się takim samochodzikiem, fajnie jest poszaleć, fajnie jest podriftować nawet, nawet na tych kołach, czy na jakimś szutrze ostro pojeździć. A jeśli macie więcej pieniędzy, bo ten nie jest, nie jest drogim samochodem, to jego następca tutaj jest w ten sposób, jest troszeczkę większy, jest mocniejszy silnik, amortyzatory są dużo, dużo mocniejsze i w ogóle jest naprawdę fajnie zrobiony samochód. Linki znajdziecie w opisie. Zachęcam do tego, abyście, jeśli będziecie zdecydowani kupić ten czy ten drugi samochodzik, to kupić go z mojego linku z Banggood. Ja wtedy dostanę punkty za to i to jest takie wsparcie mojego kanału. Z góry dziękuję, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie, cześć.